Jest dobrze, może pan już mówić.
Szanowny Panie Prezydencie, Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie i Panowie goście, rodacy. Dziś jest ważny dzień w historii polskiej demokracji. Dziś zdecydujemy o losach Rady Ministrów. Wybór ten będzie ważny dla przyszłości naszej ojczyzny. Ostatnie dni były dla nas wyjątkowo ciężkie. Poprzednie rządy, które nie potrafiły zachować większości, rządy, które nie realizowały swojego programu. Jest to po prostu straszne. Dlatego też pragnę podziękować wszystkim tym, którzy w wyborach oddali na nas swój głos. Polacy zawierzyli w nasze ręce sprawowanie opieki nad naszą ojczyzną, Rzeczpospolitą. Nie chodzi tutaj tylko o stronę rządzącą, ale i o opozycję. Ja ze strony rządzącej, jako szef gabinetu rządowego, mogę jedynie zagwarantować, że nie będziemy lać wody, a będziemy działać tak, ażeby głosy oddane w wyborach nie zostały głosami zmarnowanymi. Bo nie o,
E, Panie Baranowski, przepraszam, panu przerwę. Proszę pana Jarosława Kaczyńskiego, żeby pan usiadł, a nie pan tak stoi po tych ławach senackich. Proszę kontynuować.
bo nie o to tutaj chodzi. Nie chodzi tutaj o to, by kraść. Nie chodzi tutaj o to, by puszczać puste obietnice bez pokrycia. Chodzi tutaj o to, by reprezentować swoich rodaków. Dziś jako premier rządu Rzeczpospolitej, a w zasadzie kandydat na ten urząd, chcę zapewnić wszystkich was, że nadzieja nie umarła. Dalej jest nadzieja na kraj stabilny, na kraj bezpieczny. Mój rząd nie będzie kłamać czy lać wody, zamiast tego będzie spełniać zamierzone cele. Dziękuję wszystkim obywatelom naszej ojczyzny, którzy poszli do urn wyborczych i oddali głos w tych wyborach parlamentarnych. To, że mogę dziś przed wami stać, to, że marszałek Senatu prowadzi dziś to posiedzenie, ale również to, że wy, senatorowie, możecie dziś decydować o sprawach najważniejszych dla Polski, to konsekwencje działań przeszłości. Mam przez to na myśli, że gdyby nie głosy naszych wyborców, nas by tu nie było. Obywatele, którzy poszli na wybory, kiedy głosowali, zwracali uwagę na program wyborczy, na poglądy i wartości, które nam przyświecają. Teraz oczekują od nas, że my ten program zrealizujemy. I ja z tego miejsca gwarantuję, że program mojego gabinetu rządowego zostanie zre- zrealizowany. Przejdźmy do rzeczy. Mój rząd skupi się na kwestiach takich jak sprawy międzynarodowe, sprawy wewnętrzne, sprawy służby zdrowia, sprawy edukacji oraz skupi się na sprawach związanych z obronnością państwa.
Nasza armia bez wątpienia, jak na standardy europejskie, imponuje swoją wielkością. Już w tym momencie, w razie konfliktu zbrojnego na wschodniej granicy, będziemy w stanie bronić się przed potencjalnym najazdem wrogich wojsk. Teraz jednak potrzebny jest nam program, który faktycznie przybliży nas do reformy tej jakże licznej armii. Przede wszystkim dążymy do zapewnienia bezpieczeństwa obywatelom przez rozbudowę wojska bez broni jądrowej. Będziemy stawiać na jakość, a nie na ilość w temacie Wojska Polskiego. Ważnym przedsięwzięciem będzie również wprowadzenie systemu samoobrony terytorialnej. Możliwość tworzenia obrony przez województwa usprawni organizację wojskową. Większa indywidualność w tej kwestii pomoże zarządom województw szybciej i sprawniej reagować na zagrożenia, jakie przed nami stoją. Szanowni Państwo, mimo ogromnego dostępu do morza, musimy dalej rozbudowywać marynarkę wojenną. Dalsze finansowanie i modernizację Sił Zbrojnych R P w kierunku nowoczesnej armii na wzór lepszych armii NATO. To jest ważny cel dla nas. Kolejny nasz cel to rozbudowa medycyny wojskowej. Szanowni Państwo, na to wszystko potrzebne są pieniądze. W związku z tym stawiamy na cykliczne zwiększanie wydatków na Wojsko Polskie w ramach ustawy budżetowej oraz innych funduszy. Bezpieczeństwo naszego kraju zależy również od naszej polityki zagranicznej. Chcemy rozwijać współpracę z naszymi sąsiadami oraz aktywnie uczestniczyć w stru- w strukturach międzynarodowych. Planujemy wzmocnić nasze relacje z Unią Europejską, NATO oraz innymi organizacjami międzynarodowymi. Planujemy działanie na rzecz wzmocnienia grup regionalnych, takich jak Grupa Wyszehradzka, Trójkąt Weimarski, Trójmorze i Bukaresztańska Dziewiątka. Będziemy prowadzić wizyty międzynarodowe dla wzmocnienia relacji dyplomatycznych. Powołani zostaną również nowi ambasadorowie dla wzmocnienia relacji międzynarodowych. Zamierzamy również tego wcale. Chcemy wspierać polską Polonię za granicą. Dam tu przykład Ameryki. Obecnie, żeby coś w Stanach Zjednoczonych Ameryki załatwić, Polacy muszą przebyć setki kilometrów. Jest to coś strasznego. Z tego miejsca obiecuję Polonii, że zostaną utworzone nowe konsulaty i ambasady. Musimy dbać o każdego Polaka, nawet tego, który opuścił nasz kraj lub po prostu ma polskie korzenie i mimo tego, że nigdy w Polsce nie był, nie wstydzi się tego, że ma korzenie polskie i czuje się Polakiem.
Kolejną ważną sprawą jest system zdrowia. Chcemy dbać o polską służbę zdrowia, nie pozostawiając Polaków bez lekarza ani opieki medycznej, a także modernizując i poprawiając dostępność do ulg medycznych. Nasze społeczeństwo się starzeje, a my musimy odpowiednio reagować na ten proces. Planujemy wprowadzenie programów wsparcia dla seniorów, które zapewnią im godne warunki życia. Chcemy rozwijać opiekę domów, domową oraz systemy wspierające aktywność seniorów. Nasz plan to między innymi złatanie luk w kadrach lekarskich, nacisk na szczepienia, renowację szpitali oraz nowy dla tych szpitali sprzęt. Planujemy również zamrożenie obecnych cen badań. Zwiększenie ilości liczb miejsc szkoleniowych dla przyszłych pracowników służb zdrowia oraz poprawa warunków pracy i wynagrodzeń. Współpraca z przedsiębiorstwami oraz instytucjami naukowymi dla innowacji, skuteczniejszych rozwiązań w obszarze zdrowia. Zakończymy żywot Funduszu Zdrowia, a w jego miejsce przywrócimy efektywniejsze kasy chorych. Szanowni Państwo, obecnie na N F Z są ogromne kolejki. Brakuje lekarzy, brakuje sprzętu. Dlatego też, żeby zapobiec braku pracowników, zwiększymy pracownikom szpitali pensje. Zamierzamy inwestować w zakup nowego sprzętu z obecnych pieniędzy, które są na ten cel przeznaczone, natomiast nikt się z tego nie wywiązuje. N F Z od samego początku był źle stworzony, od samego początku źle funkcjonował. Kasy chorych były o wiele efektywniejsze niż to, co mamy obecnie. Z, dla, z takiego właśnie też powodu chcemy je przywrócić. Jeżeli chodzi o polskie dziedzictwo narodowe, planujemy wzmocnienie programów ochrony naszego dziedzictwa narodowego. Chcemy, chcemy, aby nasze zabytki były odpowiednio konserwowane i promowane zarówno w kraju, jak i za granicą. Dziedzictwo narodowe jest naszą wizytówką na świecie i musimy dbać o jego zachowanie dla przyszłych pokoleń. Nasza kultura jest ważna i wymaga rozwoju. Zamierzamy inwestować w renowację i ochronę zabytków. Wsparcie dla różnorodności kulturowej i dziedzictwa narodowego poprzez inwestycje w instytucje kulturalne, organizacje artystyczne i projekty edukacyjne. Promowanie dostępu do kultury dla wszystkich obywateli poprzez organizację wydarzeń kulturalnych, festiwali, koncertów i wystaw sztuki. Ochronę i promocję języka ojczystego oraz dziedzictwa kulturowego.
w tym poprzez wspieranie nauki, historii, literatury i sztuki w szkołach, wspieranie twórczości artystycznej i kulturalnej poprzez przyznawanie stypendiów, grantów oraz umożliwienie dostępu do miejsc pracy i wystawienniczych. Oprócz tego musimy dbać o to, aby administracja była efektywna, transparentna i służyła obywatelom. Ważnym przedsięwzięciem będzie powołanie nowego szefa Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego oraz szefa Agencji Wywiadu. Będą to osoby bezpartyjne i niezależne ode mnie. Będą to osoby wysoko postawione w tych obecnych strukturach, ponieważ uważam, że osoby, które już pracują na wysokich stanowiskach w tych instytucjach, będą się to stanowisko nadawać, tym bardziej, że obecni, obecni prezesi nie wywiązują się ze swoich obowiązków. Planujemy przywrócić usunięte przez rząd pani premier Beaty Szydło w dwa tysiące siedemnastym roku dziesięć delegatur Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Obecnie mamy ich tylko sześć. Jest to naprawdę mała ilość, przez co ów agencja nie może działać. Uważam, że ich usunięcie było kompletnie zbędne i obecnie mamy takie warunki, że ich przywrócenie jest nam jak najbardziej potrzebne nawet w dobie, którą obecnie przychodzi nam przeżyć. Zamierzamy zwiększyć również pensje funkcjonariuszy policji. Policja pełni kluczową rolę w utrzymaniu porządku publicznego i zapewnieniu nam wszystkim bezpieczeństwa. Obecne zarobki funkcjonariuszy często nie odwzorowują godziwego wynagrodzenia w stosunku do ciężkich warunków, w których muszą pracować nasi policjanci. Będziemy tworzyć fundusze inwestycyjne, które będą przeznaczone na wsparcie wszelkich jednostek specjalnych i nie tylko. Stworzymy również rządową stronę internetową na petycje. Każdy będzie mógł na tą skrzynkę złożyć petycję po uzupełnieniu odpowiedniego wzoru. Uważam, że obywatele powinni mieć taką możliwość. Uważam, że rząd powinien takie petycje rozpatrywać obiektywnie i dopóki mój rząd będzie funkcjonował, każdą będziemy taką petycję sprawdzać, będziemy ją rozpatrywać i jeżeli będzie taka sposobność, będziemy odpowiadać na takie petycje i postaramy się zrobić wszystko, żeby prośby w tych petycjach zawarte zostały zrealizowane.
Kolejną kwestią, którą zajmie się nasz rząd, będzie rolnictwo. Rolnictwo jest bardzo ważne dla naszej gospodarki. My zamierzamy wspierać rolników dofinansowaniami oraz programami wspierającymi. Nasz kraj jest hegemonem produkcji jabłek. Państwo powinno kupować od rolników jabłka i sprzedawać je za granicą, żeby wspierać polski handel. Nie powinniśmy natomiast pozwolić na to, by nasi rolnicy cierpie- cierpieli kosztem produktów z innych krajów. Sprawiedliwość w naszym kraju jest ważna. Jednym z głównych celów reformy jest redukcja biurokracji w sądach. Wprowadzenie przyszłościowych narzędzi informatycznych pozwoli na przyspieszenie postępowań oraz odciążenie sędziów od, nad-, od nadmiernej papierologii. Szanowni Państwo, obecnie kolejki w sądach są duże. Żeby rozpatrzyć jakąś sprawę, musimy czekać rok, dwa, w niektórych przypadkach trzy. Jeżeli zwiększymy, że tak to powiem, informatyzację w tej kwestii, sądy będą działać szybciej, będzie można wszystko załatwić szybciej. Nie możemy zrobić tego natomiast,
E, Bardzo przepraszam, panie e, Baranowski, panie Tkacz, na podstawie artykułu czterdziestego siódmego ustęp drugi regulaminu Senatu przywołuję pana do porządku. Panie, tak samo e, Kaczkiński, proszę usiąść, e, a nie chodzicie po sali jak, za przeproszeniem, małpy. Proszę kontynuować, panie Baranowski.
rozumiem, nie możemy jednak dopuścić do tego, by było zrobione to na odwal się, że tak to kolokwialnie nazwę. Nie możemy pozwolić na to, żeby było to robione najtańszymi, najtańszymi możliwymi środkami. W związku z czym zamierzamy zainwestować w to. Zamierzamy zainwestować w to, by pomogli nam w tym prawdziwi informatycy, a nie osoby, które ledwo skończyły szkołę informatyczną, które nie mają żadnych kompetencji, które nie potrafią nawet dobrze takiego systemu zabezpieczyć. Wymaga to nakładu pieniędzy, natomiast my jesteśmy na to gotowi. Jesteśmy gotowi na to, by to zrobić. Szanowni Państwo, jest też jedna ważna kwestia, którą poruszyć muszę tu i teraz. Jest to związane ze sprawiedliwością. Chodzi o to, że jakiś czas temu, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, młodzieżowy telefon zaufania przestał być finansowany ze środków rządowych. Miliony dzieci, które i dorosłych, którzy korzystali z tego telefonu, musieli zdać się na to, że jakiś dobry inwestor zainwestuje w to, jakiś darczyńca. Jest to makabryczne. Makabryczne jest, makabryczne jest to, że ludzie, którzy potrzebowali pomocy, musieli liczyć na łaskę ludzi, którzy tych pieniędzy po prostu nie mieli, bo utrzymanie czegoś takiego wymaga nakładu pieniędzy.
Natomiast od tego jest Fundusz Sprawiedliwości. Do dwa tysiące dziewiętnastego radziliśmy sobie z utrzymaniem tego i teraz też damy sobie radę, ponieważ ogłaszam, że przywrócimy finansowanie Młodzieżowego Telefonu Zaufania Fundacji Dzieci Niczyje. Będzie to finansowane tak jak było to wcześniej z tego właśnie funduszu. Jeżeli będzie taka potrzeba, będziemy dokładać jeszcze pieniędzy. Nie pozwólmy na to, żeby zarówno dzieci, jak i dorośli zostali pozostawieni bez opieki psychologa, bez opieki pomocy, ponieważ właśnie po to jest ten telefon, żeby pomagać ludziom z problemami. Obecnie jest to na bardzo niskim poziomie i mówię to jako osoba, która zapoznała się z tym tematem, zanim przyszła tu i zaczęła o tym mówić. Idąc dalej, skończymy ze sztucznym podziałem na resorty, które zachowują się jak niezależne od siebie księgi. Ministrowie powinni pracować w zespołach, a premier i jego kancelaria muszą być rzeczywistym centrum pracy koordyn- koordynacji i strategii. Przykład rządu Szwecji pokazuje, że możliwa jest stała współpraca między ministrami i zbudowanie zespołu wokół idei służby państwu.
Panie Jan Kowalski, proszę usiąść. Proszę kontynuować teraz.
Naszym celem w ramach systemu sprawiedliwości jest zwiększenie kar z artykułu sto trzydziestego, sto dziewięćdziesiątego siódmego, sto pięćdziesiątego szóstego oraz dwieście pięćdziesiątego szóstego kodeksu karnego. Zostanie zwiększony również czas przedawnień spra- spraw o pięć lat. Skupimy się na budowie Centralnego Portu Komunikacyjnego. To będzie wielki hub pasażerski i towarowy, zarówno lotniczy, jak i kolejowy. C P K to szansa na uniezależnienie się od hubów lotniczych Europy Zachodniej, ale także podwyższenie znaczenia naszej ojczyzny na tym wielkim rynku międzynarodowym. Polska jest w sercu Europy. Szansę tą trzeba wykorzystać. Kolejną ważną inicjatywą będzie realizacja programu Via Carpatia, mającego na celu wzmocnienie infrastruktury transportowej wschodniej Polski oraz jej ingerencję z europejską siecią drogową.
E, Chwila, chwila, przepraszam bardzo, na podstawie artykułu czterdziestego siódmego ustęp drugi regulaminu Senatu przywołuję do porządku pana senatora, jak on się nazywa?
Aby
Ostatnio widzę, Kazimierza Kopernika. Proszę nie tańczyć na sali, to jest Senat. Pan prezes administracji czyta teraz ekspoze. Wstyd, proszę kontynuować.
w pełni zrealizować ten projekt, konieczne jest dokończenie kluczowych odcinków. Droga ekspresowa S osiem na odcinku Białystok-Augustów, droga ekspresowa S dziewiętnaście na odcinku Rzeszów-Granica ze Słowacją, Barwinek.
Ukończenie tych inwestycji zapewni, peł- zapewni pełną funkcjonalność polskiego odcinka Via Carpatia, poprawi dostępność transportową, zwiększy potencjał inwestycyjny regionu oraz przyczyni się do rozwoju gospodarczego w całej Polsce Wschodniej. To wyraz naszej troski o rozwój kraju i wzmocnienie pozycji Polski zarówno w Europie, jak i na świecie. Wspieramy transformację ekologiczną, ale chcemy, by była ona bezpieczna i korzystna dla Polaków. Powstaną farmy wiatrowe na Bałtyku. Powstaną programy ochrony infrastruktury technicznej oraz gminnej. Naszym celem jest stworzenie warunków, w których innowacje będą kwitnąć. Chcemy wspierać start-upy i małe przedsiębiorstwa, które są motorem napędowym nowoczesnej gospodarki. Planujemy zwiększyć nakłady na badanie i rozwój, a także na współpracę między uczelniami a przemysłem. Polska powinna stać się liderem w dziedzinach takich jak I T, biotechnologia i odnawialne źródła energii. Kończąc już moje przemówienie, zacytuję słowa pierwszego niekomunistycznego premiera Polski, Tadeusza Mazowieckiego. Powiedział on, że nasza wolność nie jest nam dana raz na zawsze. Musimy ją stale tworzyć, stale o nią dbać. To zadanie, które dziś staje także przed nami, by działać odpowiedzialnie dla dobra Polski. Wysoka Izbo, przed nami wiele wyzwań. Nasz rząd jest gotowy do działania i realizacji obietnic, aby zapewnić Polsce bezpieczeństwo, rozwój i stabilność. Liczę na owocną współpracę z opozycją, prezydium Sejmu, prezydentem, a przede wszystkim z mieszkańcami naszego kraju. Reasumując, zapewnić Polsce bezpieczeństwo.
Nasz rząd będzie
Jednym z niewielu gabinetów, który zamiast obiecywać, zamiast składać puste obietnice, będzie realizować swój program. Będzie realizować swoje cele, będzie stawiać dzielnie czoła wyzwaniom, które, przed, które stoją nam na drodze. Wysoka Izbo, zwracam się z wnioskiem o udzielenie wotum zaufania mojej Radzie Ministrów w składzie. Wiceprezesi Rady Ministrów Aleksander Kaczyński, Adolf Maltase, Andrzej Baranowski, Franciszek Chwalebny. Ministrowie: Jarosław Kuroń, minister gospodarki; Jakub Polak, minister edukacji i nauki; Aleksander Tkacz, minister finansów; Stephan Collins Sardzieko, minister infrastruktury i transportu; Mateusz Miska, minister infrastruktury i dziedzictwa narodowego; Rafał Koń, minister rodziny i polityki społecznej; Aleksander Kaczyński, minister rolnictwa i rozwoju wsi; Andrzej Baranowski, minister spraw wewnętrznych i administracji; Adolf Maltase, minister sprawiedliwości; Tomasz Baranowski, Wiesz co, o O C mówiąc, po prostu nie
Dobrze, O C dobrze słychać. Ja dobrze pana premiera słyszę, ale wyrzuciło O C cię z gry, to wróć.
Ale, ale ja wiem, właśnie weszłam na grę, jakby ktoś mnie teleportnął. Dziękuję.
Jasne. Niech ktoś go od...
Bazyl Michałowicz, minister obrony... Fu. Wojciech Jaruzel, minister obrony narodowej. Franciszek Chwalebny, minister spraw zagranicznych. Bronisław Malanowski, minister sportu i turystyki. Błażej Kowal, minister członek Rady Ministrów. Będzie on pełnił również funkcję szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Rozumiejąc, że będzie to oznaczało akceptację całości jej programu. Wierzę, że przemówienie to jest... Wiem, że przemówienie to jest dość krótkie, ale w tym kluczowym momencie dla naszej ojczyzny liczy się coś innego niż długość przemówienia programowego. Liczy się to, by faktycznie program ten zrealizować. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, oddaję się pod, was, pod wasz osąd. Apeluję o merytoryczną y, debatę. Na wszystkie pytania, które zostaną zadane, odpowiem z pełną godnością i rozumem. Dziękuję.
Również dziękuję.